A my już jesteśmy w parafii Dobrego Pasterza w Łowiczu, gdzie za chwilę rozpocznie się diecezjalne spotkanie młodzieży. I z nami już tacy dwaj młodzieńcy i taka ciekawa historia, bo panowie przyjechali na rowerach. Proszę, tutaj widać te jednoślady ze Skierniewic, czyli jak policzyliście, tak około 25 kilometrów.
No, ponad, można powiedzieć.
Mniej więcej.
Okej. Jak rozumiem, to spotkanie jest warte takiego poświęcenia.
Oczywiście.
Tak.
<laughs> Dlaczego zdecydowaliście się wziąć udział?
No my z reguły bierzemy w takich jakby diecezjalnych dniach skupienia udział, młodzieży zwłaszcza.
Tak.
A co wam to daje?
No i spotykamy
No jesteśmy w tej wspólnocie Kościoła i warto w takiej wspólnocie być.
się jakby z całą diecezjalną wspólnotą młodzieżową, można powiedzieć, ale też różną, bo też jeszcze są starsi, małżeństwa czasami. Jakby jest taki dzień jakby takiej wspólnoty całej, jakby prawie że całej diecezji. To jest jakby taka, pokazuje tak naprawdę łączną jakby naszą liczebność, że tak powiem. Jakby no w kupie siła.
<laughs> No tak, można tak powiedzieć. No i przyjeżdża na pewno dużo młodych ludzi i to są zwykle ludzie, którzy już sporo robią w swoich parafiach.
Tak.
Oni są aktywni. Wy też jesteście aktywni w swojej parafii?
Tak.
Tak.
Aha, jesteście ministrantami, lektorami, tak?
Lektorami.
Czyli czytacie pismo.
Mhm. Czytamy Pismo Święte, czytania, modlitwę powszechną. No i to czasami się udzielamy w parafii, tam jeżeli trzeba coś tam pomóc, w Boże Narodzenie albo w inne tam dni.
Mhm. Czyli wy już jesteście blisko kościoła, ale pewnie też chcecie zachęcać, aby inni młodzi ludzie też byli blisko kościoła.
Mhm. Oczywiście, zapraszamy. Zapraszamy wszystkich.
Co byście im powiedzieli? Co można znaleźć w kościele?
Myśmy powiedzieli? Wszystko, szczęście, zrozumienie.
Że warto być w takiej wspólnocie, to naprawdę dużo daje i to są po prostu dobrzy ludzie.
No,
Nie wiem, jak to inaczej określić.
dobrze ludzie. To nie jest tak, że Kościół jest zły i tak dalej, jak się go pokazuje, ale naprawdę w Kościele można odnaleźć samego siebie.
Super, bardzo fajnie o tym mówicie. Powiedzcie jeszcze właśnie, do jakiej parafii należycie, gdzie się udzielacie?
Parafia, ty opowiedz może.
Niepokalanego Serca Najświętszej Maryi Panny w Skierniewicach.
Długa nazwa.
Od księdza Rafała Babickiego.
A, okej, znany ksiądz, tak, oczywiście.
To prędzej się skojarzy.
Jeszcze tylko tak na koniec takie pytanie. Czego oczekujecie po dzisiejszym spotkaniu?
Dobrych wrażeń, owocnej modlitwy.
Żeby było takie, jak w sumie wszystkie spotkania takie.
No.
Tego wam życzę. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy.
Dziękujemy również.